Moi drodzy, dzisiaj będzie o naszym miesięczniku, który już nie wychodzi, i o strefie kobiet. Swego czasu usłyszałem pytanie, czy nasze materiały techniczne, czy bierzemy pod uwagę w tych materiałach, to były materiały mojego autorstwa, więc pytanie było do mnie, czy biorę pod uwagę, że czytają to też kobiety, czy mam tę świadomość, czy, czy jakoś to uwzględniam? <clears throat> Proszę Państwa, nie. A wiecie dlaczego? Ponieważ ja te materiały pisałem dla ludzi. Tak samo jak te filmy kręcę dla ludzi zainteresowanych pewnym tematem. Gdybym brał pod uwagę i jakoś specjalnie uwzględniał to, że mogą to czytać albo słuchać tego mogą kobiety, to by oznaczało już, że zakładam, że to jest jakaś specyficzna grupa odbioru, prawda? Że trzeba jakoś to dostosować, bo jest, jakiś, jest jakaś różnica w percepcji. Moim zdaniem nie ma. <clears throat> A jak nie ma, to robimy filmy dla ludzi, imprezy dla ludzi. To proste. Tak samo zajęcia na uczelniach też są dla ludzi. Tam się nie dywersyfikuje, prawda? To jest mniej więcej tak, jakby ktoś zadał mi pytanie, no dobrze, no to y, zamiast y, powiedzmy o właśnie strefę kobiet, o, o kobiety jako odbiorcy, no to na przykład, a czy uwzględniam, że może nasze materiały czy filmy oglądać y, człowiek czarnoskóry, albo na przykład y, ktoś ze społeczności Romów, albo ktoś na przykład z, y, z innych jakichś mniejszości, prawda? Gdybym to uwzględnił, a materiały te mają charakter uniwersalny, to by znaczyło, że zgadzam się lub potwierdzam, że są to grupy o specjalnym poziomie percepcji. A to już byłoby dyskryminacją. Tak samo wobec tych grup, które wymieniłem, jak i wobec kobiet. Swego czasu braliśmy też jako miesięcznik udział w targach motocyklowych w Ptaku w Warszawie. Targi, szczerze mówiąc, to jest moja opinia. Zresztą to wszystko, co w tych filmach tutaj oglądacie, w tym i w poprzednich wszystkich, to są moje opinie, nie jakieś autorytatywne statementy. Więc y, moim zdaniem te targi w Ptaku to jest po prostu strata czasu. Y, można obejść całość w maksymalnie piętnaście minut. Do oglądania też jest niewiele. No cóż, organizacja moim zdaniem słaba.
Te same twarze, raczej już takich old boyów, te same układy, te same miny, te same reakcje. To nie ma sensu. Nieważne. W tym właśnie ptaku, czyli w tym centrum targowym, swego czasu zostałem zapytany, czy motocyklista w jakiś sposób chciałby wesprzeć strefę kobiet na targach motocyklowych. Moja odpowiedź była, że nie. A to właśnie dlatego, że motocyklista, którego, którego ja reprezentowałem, który reprezentował też moje poglądy i mój punkt widzenia, bo to był mój tytuł, zresztą jest mój tytuł, nie popiera żadnych segregacji. Moi drodzy, jaka jest tego wymowa? Zastanówmy się. Mamy targi motocyklowe zorganizowane dla ludzi, których interesują motocykle. I w tej strefie dla ludzi wydzielona jest strefa dla kobiet. Dobrze się z tym czujecie, drogie panie? Ja bym się czuł fatalnie. To znaczy, co w tej, w tej strefie jest? Tam jakieś są, kobiety mają jakieś szczególne <clears throat> potrzeby motocyklowe? Nie, z tego co wiem, to już nie ma motocykli w wersji damskiej ze zbiornikiem spadzistym. Może jakieś boczne siodła, żeby wielkie spódnice nie zaginały się, siatki w kołach, żeby się spódnica nie wkręciła. Co to może być w dwudziestym pierwszym wieku? W strefie kobiet motocyklowej. Jaka jest tego wymowa, rozumiecie? Tu jest, całe targi są dla ludzi lubiących motocykle, a tu jest strefa kobiet. Ja jestem temu przeciwny. To nie jest objaw naszej szczególnej troski czy szczególnego szacunku dla jakiejś grupy. Rozumiecie? Wyobraźcie sobie, że na przykład zamiast tej strefy kobiet albo obok tej strefy kobiet mamy jeszcze strefę dla y, czarnoskórych. Strefę dla Romów i strefę dla mieszkańców wsi. Jak to wygląda? Że szczególnie ich szanujemy? Czy że spychamy ich tam, ponieważ oni mają jakieś inne, dziwaczne potrzeby? Może nie rozumieją całej tej reszty targów, więc tam mają jakieś uproszczone wersje, jakieś specjalnie wytłumaczone dla nich. Proszę Państwa, to jest jawny objaw rasizmu, dyskryminacji. Rozumiecie? Dlatego motocyklista nigdy nie poparł strefy kobiet. My popieramy strefę dla ludzi kochających motocykle. To popieraliśmy. Tak samo ten film mój dzisiaj. On jest dla ludzi, którzy to oglądają. Tak samo moje materiały techniczne były dla ludzi zainteresowanych tymi materiałami. Dla ludzi, którzy byli w stanie y, znaleźć tam coś ciekawego.
Ja na przykład nigdy nie dywersyfikowałem w ten sposób, że to jest dla ludzi, a to jest dla jakiejś szczególnej grupy. Ci wszyscy, którzy oszaleli na tym punkcie tych, tych wybierania tych małych grup społecznych i stawiania na piedestał, to jest szaleństwo, proszę Państwa. Przede wszystkim nadawanie specjalnych praw małym grupom społecznym powoduje napięcia społeczne. Zawsze i wszędzie. Przede wszystkim wyciąganie tych grup i robienie dla nich stref ma wymowę właśnie segregacji. Rozumiecie? Nie szczególnego traktowania. Ja tak to widzę. Dla mnie to jest oczywiste. Ja nawet nie widzę, że to może mieć inne znaczenie. Jeśli, jeszcze rozumiem, na przykład jest toaleta dla kobiet i toaleta dla mężczyzn. Okej. Ale już na przykład na targach, żeby było strefa dla kobiet i strefa dla mężczyzn, tego już też bym nie zrozumiał. Dlaczego? Na motocyklach jeżdżą wszyscy. Kto chce, to jeździ. Przechodziłem obok głównej sceny tam właśnie w Ptaku i dane mi tam było usłyszeć, siedziały jakieś aktywistki, które walczą o prawa kobiet i jedna z nich opowiadała właśnie tak niewyobrażalne truizmy, że aż się zatrzymałem na chwilę, żeby tego posłuchać. Że tak spotyka się z tym, że ktoś tam zawsze krzyknie, czy powie, o, baba na motocyklu. Proszę Państwa, takie rzeczy mogły się zdarzać sto dziesięć lat temu, bo sto lat temu już nie. Jest bardzo dużo zdjęć, gdzie kobiety jeżdżą motocyklami sto lat temu. Ale dzisiaj podtrzymywanie tego truizmu, opowiadanie tych bzdur jest jakieś, nie wiem, wyalienowane. To chyba służy tylko temu, że żeby być yy, walczącym o jakieś prawa, to trzeba cały czas udowadniać, że tych praw nie ma, prawda? Więc skoro ja walczę na przykład o prawa ludzi bez włosów, no to muszę najpierw udowodnić na głowie, no to muszę najpierw udowodnić, że ci ludzie są strasznie traktowani właśnie ze względu na brak włosów na głowie. No bo inaczej cóż to ze mnie za bojownik, skoro nikt na to uwagi nie zwraca. Ja sobie nie wyobrażam, nie widziałem nigdy, żeby się ktoś zadziwił, że kobieta jeździ motocyklem. Moja żona jeździ motocyklem. Nie dziwi mnie to wcale. Was to dziwi? Uważacie, że dla kobiet są jakieś szczególne, specjalne motocykle? Jakieś, nie wiem, mniejsze, niższe, jakieś z bocznym siodłem? Hmm? Z uchwytem na szminkę? Proszę Państwa, jest dwudziesty pierwszy wiek. Kto dzisiaj dziwi się, że kobieta jedzie motocyklem?
To było tylko gwoli wyjaśnienia, dlaczego motocyklista nigdy nie wspierał strefy kobiet. Rozumiecie? Bo my zawsze zakładaliśmy, i ja do dziś zakładam, że motocykle są dla ludzi. Dla ludzi, którzy się tym interesują. Dla ludzi wszelakiej płci, wieku, wyznania, koloru. Motocykle jednoczą właśnie wszystkich. To jest właśnie piękne w tym. Jak y, prawdopodobnie większość pasji, prawda? Może i zbieracze znaczków, czy na przykład pasjonaci gry w szachy, czy no cokolwiek innego, prawda? Są zjednoczeni, to jest braterstwo w pasji. Każdy z nich interesuje się tym samym. I chwila, moment, dwoje obcych ludzi nagle mają mnóstwo tematów do obgadania. Tak jest właśnie między innymi też wśród motocyklistów. I wydzielanie specjalnych grup z tego jest po prostu działaniem antyintegracyjnym, którego nasz tytuł nigdy nie popierał, którego ja do dzisiaj nigdy nie popieram. Mówię do Was, moi drodzy, jako do ludzi, którzy chcą czegoś posłuchać, chcą coś zrozumieć. I nigdy nie biorę pod uwagę, chciałbym, żebyście to wiedzieli, jakiej jesteście narodowości, płci, wieku, wyznania i koloru. Bo gdybym brał to pod uwagę, to by było, to by bardzo źle świadczyło o mnie. Rozumiecie, o co chodzi? Motocykle integrują, więc zamiast walczyć o równouprawnienie, o równe prawa, integrujmy się po prostu. Ponieważ walka zawsze zakłada, że musi być zdefiniowany wróg i trzeba go zwalczyć i pokonać. A więc zawsze ktoś musi paść jej ofiarą, prawda? Musi zostać pokonany, czy to moralnie, czy, czy mentalnie, czy, czy fizycznie. No, na tym polega walka. Rozumiecie? Zwalczanie czegokolwiek zawsze powoduje automatyczną reakcję obronną właśnie w nas. Nieważne, czy słuszną, czy niesłuszną. Tak jesteśmy skonstruowani jako ludzie. Jeżeli ktoś mnie chce zwalczyć lub zwalczyć cokolwiek, co ja robię, to automatycznie przyjmuję postawę obronną. Nie chcę być zwalczony. Nikt z nas nie chce być zwalczony, pokonany w jakimś tam celu. Prawda? Ale każdy z nas chce być zachęcony, zintegrowany, czuć się fajnie w jakimś towarzystwie.
Wyobraźcie sobie, miałoby to sens, gdybym na przykład w czasach, kiedy jeszcze wychodził nasz miesięcznik, gdybym zwalczał tych, którzy są mu niechętni? Zamiast zachęcać ludzi, pokazywać, że robimy coś fajnego? Myślicie, że gdybym zwalczał tych, którzy nie czytają motocyklisty, to osiągnąłbym lepsze rezultaty? Czy może zachęcając ludzi do czegoś? Tu jest tak samo. Dopóki będziemy z czymś walczyć, to spodziewajmy się, że ktoś będzie się bronić. Może zamiast tego po prostu się integrujmy. Pomagajmy sobie. Jednoczmy się jako, jako społeczność. Nie tylko motocyklowa. Co o tym powiecie? Mnie się to wydaje znacznie lepszym pomysłem. Otwórzmy się na to, żeby być razem. Ja myślę, że to się dzieje praktycznie samo, że tak właśnie integrują się społeczności jakichś pasjonatów. Może po prostu wystarczy temu nie przeszkadzać, zamiast walczyć. To wszystko, moi drodzy. Pozdrawiam was wszystkich.